Ilu z nas chciałoby cofnąć czas, aby spojrzeć w przyszłość? Miliony, jednak nie nam przyszło poznać te tajemnice.
No, nothing.
25 lat temu na ekranach kin po raz pierwszy zrobił to niejaki Marty McFly w sportowym DeLoreanie DMC-12.
Got it. Flux capacitor?
Back to the Future to gra oparta na słynnej trylogii filmów science fiction w naszym kraju dobrze znanej jako Powrót do przyszłości.
That's it! What the heck is flux capacitor? My latest invention the thing that makes time travel possible.
Jedyne, co z filmem gra ma wspólnego, to postacie i ogólna fabuła, jednak wydarzenia mają miejsce dopiero po wszystkich trzech częściach filmu, zatem możemy nazwać ją kontynuacją.
In this notebook, I detail the nearly 3 decades of scientific labor necessary to build a working time machine. If it ever fell into the wrong hands, the consequences could be catastrophic.
Dodatkowym plusem jest fakt, że przy tworzeniu gry brał udział Bob Gale, czyli scenarzysta filmowej trylogii.
Let's see. It's S equals I times Z and E equals the square root of Z times C squared, and the flux.
Za produkcję odpowiada studio Telltale Games, które łatwo skojarzyć można z takimi tytułami jak Wallace i Gromit czy Tales of Monkey Island.
Dad, something's way off here.
Grę możemy sklasyfikować jako przygodówkę zręcznościową, która przysporzy zabawy nie tylko młodszym, ale zapewne i starszym, a nie jeden z nas będzie musiał pogłowić się chwilę dłużej, zanim ją przejdzie. Fabuła rozgrywki jest dość przewidywalna dla tych, którzy oglądali sagę Powrót do przyszłości.
Dad, are we too late to stop the sale?
Głównym bohaterem jest Marty McFly, przeciętny nastolatek z Ameryki, któremu przyjaźń z niejakim doktorem daje wgląd w czasy przeszłe, a co lepsze, przyszłe.
Better late than never. You wouldn't believe how much rare stuff there is back here. That's that stuff. The city has no right Now, son, I know you're upset, but your friend's been gone for months, and the city really seems hell-bent on using his land for that new parking garage.
Doktor Emmett Brown, uważany za lekkiego ekscentryka o niepoczytalnym umyśle, jest naukowcem.
And hey, is that a First Edition Tools urn?
Największym wynalazkiem filmowego myśliciela jest wehikuł czasu, który został wmontowany w sportowe auto DeLorean DMC-12.
It's just not fair. These things can't get any worse. Hey, Marty.
Historia rozpoczyna się około 6 miesięcy po wydarzeniach z ostatniej części trylogii.
Hi, Biff. Want to see if the old crackpot had any buried treasure?
Marty, prowadzący dość normalne życie przed poznaniem doktora Browna, dostaje wiadomość o jego nagłym zaginięciu.
Guess I'm just
Oczywiste staje się dla niego, że zaginął gdzieś w korytarzach czasu.
remembering.
Nie zastanawiając się długo, Marty, niczym Romeo, rusza na ratunek swojemu przyjacielowi.
I know you're trying to help. He talks a big game, son, but he's not so tough.
I w tym momencie zaczyna się zabawa.
I've been dealing with him a long time.
Przemierzając świat Back to the Future mamy możliwość odwiedzania różnych miejsc.
Believe me, I can handle it. So can I.
Możemy wejść m.in. do sklepu, domu obywatela czy baru.
I guess you can.
W większości przypadków jesteśmy wypraszani, bo po co wpuszczać do domu jakiegoś młodziana, który nagle pojawił się w krainie.
Okay, son, I'll stay out of your way. You know where to find me.
Nie wszyscy jednak są tak nieuprzejmi.
I'll keep looking around.
Na pewno znajdzie się jakiś porządny mieszkaniec, który zechce nas przyjąć w swoje skromne progi.
Thanks, Dad. I better not crank it up anymore.
W barze alkoholu nie kupimy.
We don't want to blow this thing out again.
Możemy jednak zdobyć cenne informacje, które mogą zaważyć o losach naszej misji.
Want to hear a number by Biff and the Bifftones? Always happy to play for my adoring fans.
W niektórych epizodach będzie towarzyszył nam Einstein, który swoim czułym nosem będzie w stanie znaleźć jakieś wskazówki. Miejskie ścieżki możemy przebywać spokojnym krokiem lub po prostu biegiem. Gra daje nam możliwość wyboru.
Hey, Dad.
Sami decydujemy, w którą stronę mamy podążać, do jakiego budynku wejść, do kogo się udać w celu zdobycia informacji.
Not Biff. Dad. Now watch me blow the lid off this joint.
Jesteśmy także odpowiedzialni za wypowiedziane przez nas słowa.
Whatever you say.
Marty McFly posiada swój ekwipunek. Może on przenosić różne rzeczy, które mogą służyć do zdobywania ważnych informacji bądź dostania się do trudno dostępnych miejsc.
Rock on, Biff.
Często posłużą one jako środek zapłaty, bowiem mamy możliwość przekupywania obywateli. Niewielka korupcja, jednak bardzo skuteczna. Mechanika gry jest dość przyjemna. Może nie zaskakuje niewiarygodnymi zwrotami akcji, ale z pewnością pozwoli pobawić się chociaż przez chwilę w Sherlocka Holmesa. Zabawa nie jest ogółem wymagająca. Głównie polega na odkrywaniu nowych miejsc, przedmiotów bądź wyciąganiu informacji ze spotkanych w podróżach czasowych ludzi, które w końcu połączymy w jedną całość i dadzą nam odpowiedź. Ze znanych postaci, jakie występowały w filmie, możemy spotkać w grze nie tylko Martiego, doktora i jego młodsze wcielenie, ale także George'a McFly'a, który jest ojcem głównego bohatera, oraz jego zaciętego wroga, Biffa Tannena.
Einstein! Where do you come from, boy? Didn't you bring Doc with you?
Miłośnikom zwierząt zdradzić możemy, że i pies doktora Browna, Einstein, będzie brał udział w jego poszukiwaniu. Oprócz zabawy w detektywa grę urozmaicają stosunkowo dynamiczne aspekty zręcznościowe. Fabuła została podzielona na 4 różne epizody składające się na całość produkcji.
Looks like the time circuit still works.
Epizod pierwszy.
Now I only need to know when to look for Doc.
Najwyższy czas. Marty dowiaduje się, że doktor Brown znika. Chłopak domyśla się, że jego przyjaciel zniknął gdzieś w czasoprzestrzeni i został w niej uwięziony. Decyduje się na odbycie w wehikule czasu podróży do przeszłości, aby podjąć się próby uratowania Emmeta Browna.
Automatic retrieval?
Epizod drugi. Złapać Tannena. Mając oko na młodszą wersję doktora z przeszłości, Marty musi zapobiec dłuższemu nękaniu przez szefa gangu Tannena jego ówczesnej rodziny. Co gorsza, jeśli zawiedzie, nie spotka nigdy swojej dziewczyny w przyszłości.
Einstein, come on!
Epizod trzeci. Obywatel Brown.
Ages ago.
Po szorstkim i bolesnym powrocie do 1980 roku Marty odnajduje się w świecie na opak.
Put it down next to the other one. Much better. So neat and orderly.
Na domiar złego świadkiem tym kieruje pierwszy obywatel Brown.
Now I suppose you'll be wanting some sort of reward.
Epizod czwarty. Podwójne wizje.
Where was it? That speakeasy that burned down, I mean.
W 1986 roku nadchodzi czas na Hill Valley Expo.
That was ages ago. If you're looking for bootleg hooch.
Marty i Brown muszą włożyć swoje siły do stworzenia historycznej wystawy, która powstrzyma młodego doktora przed popełnieniem największego błędu w swoim życiu.
No, I'm just curious, that's all. I'm a student of history. Student of history? My Aunt
Naszą dowolnością jest, który epizod przejdziemy pierwszy, jednak z pewnością większą satysfakcję i radość sprawi nam przejście jej od początku do końca, tak jak należy, czyli zgodnie z fabułą.
Big generation of hooligans and slackers to be too bright to think about history. Strickland? A video store! Huh?
Wiedza z innych części gry nie jest niezbędna do grania w pozostałe, zatem czy najpierw zagramy w czwarty, trzeci, a może drugi epizod nie ma najmniejszego znaczenia.
Speakeasy used to be hidden in plain sight down there in the town square, right where that disgusting videotape rental store squats today.
Aczkolwiek jeśli nie mieliśmy nigdy styczności z częścią pierwszą, wypadałoby nam zacząć właśnie od niej.
So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down.
Wtedy gra sama nas oczaruje i nie będziemy mogli przestać, dopóki nie odkryjemy całej prawdy.
Following year, as I recall.
Grafika Back to the Future, podobnie jak inne produkcje Telltale Games, jest oparta na ich silniku graficznym.
Don't let me keep you from your business.
Postacie są dość bajkowe, wręcz komiksowe, ale nie przeszkadza to w niczym, a nawet umila grę płynnością kształtów i detali otoczenia.
Jeśli ktoś po trzech częściach filmu ma ochotę wziąć sprawy w swoje ręce i poznać wszystko od środka, to jest właśnie najlepsza okazja.
Mind if I take a look? Go ahead, dear.
Grę polecamy nie tylko fanom serii, ale także zwykłym laikom, którzy nie mieli nigdy z tą produkcją do czynienia. Jeśli ciekawość, co stało się potem, nie daje wam spokoju, Back to the Future odpowie na wiele pytań, szczególnie te, które sprawiły niedosyt po obejrzeniu filmów.
Rebuilt in February 1932. Fire must have happened before then. But when? I need a date.
Tajemnica?
Don't look at me.
Spisek?
I'm far too old for you.
Przeznaczenie. To wszystko odnajdziesz w Back to the Future.